Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Stop, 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 stop. 100, ja mówię, 100 to ma być wesoła, optymistyczna pieśń.
Energicznie, panie Józiu.
Przecież pan był w tej grupie gimnastycznej i pan powinien tego optymizmu nabrać trochę. Przecież ktoś pan się ruszał, miał jakiegoś takiego, w kolektywie pan tam siedział i nic, to takie to jest wszystko, pan jak jest to.
Tak z życiem, Józiu, musimy śpiewać. Z życiem jakoś.
Tam pan wtedy śpiewał tę swoją przecież piosenkę, to była bardzo jakaś optymistyczna, wesoła piosenka, taka żartobliwa, żeśmy przecież ją analizowali.
100,
Ale niech się pan nie uśmiecha, tylko, bo to jest, nic mi to nie daje, że pan się uśmiecha, tylko żeby pan śpiewał optymistycznie i wesoło. Bo jeżeli pan śpiewa to nie optymistycznie, bo my ciągle to robimy i robimy i nic z tego nie wychodzi. Bo jeżeli pan tego nie będzie śpiewał wesoło, optymistycznie, to znaczy pan śpiewa to pesymistycznie, zgniło, ponuro, no. A ja tego nie chcę, to nie o to mi chodzi. Chodzi o to, żeby to było wesołe, optymistyczne, żeby to był optymizm z pokryciem. Bo to jest bez pokrycia. Pesymizm, przewrotny pesymizm, bo pan się uśmiecha i jednocześnie śpiewa pan ponuro. A ja bym wolał, żeby pan właśnie optymistycznie śpiewał. I proszę śpiewać optymistycznie w tej chwili. Proszę bardzo. 100!
100 lat.
Ten pan się już bardzo zdenerwował, może ja.
No nie pan krzyczy.
100 lat, ale to też jakoś nie za bardzo mi wchodzi. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Też do niczego. No to ja już.
100 lat, 100 lat,
100!
100.